W małym miasteczku, gdzie palmy rosły w ogrodach, a blanki wypełniały powietrze, mieszkała Maja. Każdego dnia z pasją obserwowała, jak ludzie mijają jej dom, myśląc o swoich marzeniach, które nigdy się nie spełniły. Pewnego ranka, zainspirowana widokiem dojrzałego ananasa na straganie, postanowiła napisać książkę. Jako prawdziwa kreatorka zamieniła swoje wspomnienia w słowa, które tkały magiczną opowieść o odwadze i odkrywaniu siebie. Wiedziała, że self-publishing to klucz do jej marzeń, pełna kontrola nad procesem wydawniczym i możliwość zarabiania na swojej twórczości. Przeczytała cytat od Stevena Pressfielda. Największym wrogiem pisarza jest strach. Wzięła głęboki oddech i ruszyła do działania. Zainspirowana codziennymi zjawiskami zaczęła tworzyć historię, która wkrótce miała podbić serca czytelników. Nie zwlekaj. Twoja historia zasługuje na wydanie. Zacznij już dziś. Świat czeka na twoją książkę.